Siema, pralka mi wiruje i zaraz wychodzę, więc uciekamy tu. Jeśli chodzi o poprzedni film z tej serii, to jak zauważyliście, skończył się on z napisem, że następny list będzie w następnym filmie. I to jest ten następny film i jak coś, to to jest po prostu ciąg dalszy tamtego nagrania. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą chciałam tutaj Wam powiedzieć i możliwe, że to powinno być na zakończenie, to gra mi się zawiesiła i mimo próby odblokowania jednej lokacji mi się nie udało, jednej funkcji, więc po prostu będę musiała po zakończeniu tego odcinka przejść całą grę jeszcze raz do tego momentu, w którym przeszliśmy ją, żebym mogła to miejsce odblokować. Dlatego film się urywa w takim dziwnym miejscu. Ja tam jeszcze szukałam, jak to można zrobić, ale w sumie to szukałam ponad pół godziny. W następnym filmie powinniście mieć wszystko w porządku i odcinek powinien trwać rzeczywiście do 15 minut, a nie, że ja się wciągnęłam w grę i grałam godzinę 30. No i co? No i to tyle. Miłego dnia. Pa, pa. Daję wam odcinek czy coś.
Więc pierwsze doświadczenie właściwie nie było takie złe, więc mogę wziąć następne. Gdzie idę? To jest dobra postawa. Jak się czujesz z wysokościami, myszko? Wysokościami? Więc jeżeli potrafię wylądować, to w porządku. List jest zaadresowany do Ericha, Dana i Amori. Są w gnieździe na tam czymś tam, na wieży. I wiesz, wysoka struktura. Na tam. <laughs> Tam? Trochę wysoko, ale wiem, że dasz sobie radę. Są osoby, które na ciebie liczą, myszko postowa. Okej. Czyli teraz idziemy na wysokości. Ten list jest dla rodziny ptaszków żyjących na wieży zegarowej? Halo, tędy było wcześniej przejście. Co tu się wydarzyło się? Tędy mogę przejść? Nie. Zaraz zbuguję tą grę. <clears throat> O! Teraz się mogę wspinać. Trochę mi nie zanim to ogarnę. Przykro mi. Ale okej. O, czyjś domek. Czyżby mojej siostry? Okej. Spróbujemy znaleźć wieża zegarowa. Okej. Ciekawe, czy ja jako mała myszka jestem w stanie... Nie. <laughs> Ty wisisz w powietrzu, panie!
O jacie. Ile mamy nagrania? 40 minut już. Dostarczymy jeszcze ten list i kończymy. Wyjdzie nam może jakieś 15 minut nagrania. Wieża zegarowa. Tu może być niebezpiecznie. Widziałam jak coś przerwniki. Okej. Okej, okej. Okej. Dobra. Widzę, że oprócz wody to jest w miarę okej. O, byłam w takim budynku wczoraj, że miał przed drogą zalanie. Tak metr od budynku. Takiej ruinki. Dobra, musimy gdzieś przejść. Dobra, spróbujmy jeszcze raz zrobić to w ten sposób. I co teraz? Ha! 10 minut myślenia. Oh yeah. Yeah, baby. Okej. Nie wiem, czy to mam... Tam będzie woda w środku, więc wolałabym jej omijać ją. O, dzień dobry. Hello. <clears throat> Przepraszam, ale próbuję przekalkulować wartość tej posesji. Jakiej posesji? Tej wielkiej budowli tutaj. Tej przed tobą? Legendy mówią, że giganci w niej żyli. Ale to było wieki temu. O, więc próbuję dostarczyć list. Próbujesz? Więc uważaj na duchy. Ja celuję w miejsca, które są nawiedzone. Posiadłości. Nie zrozumiałbyś, myszko pocztowa. Taka praca jest trochę ważna i coś tam. Tu jest tak wiele rzeczy, które można przeużytkować. Wszystko dla mnie i dla moich przyszłych klientów. Może lepiej pójdę. <laughs> Może lepiej pójdę. Nie, ja stąd przyszłam. Jednak nie. Opa! Nie da się ze skoku. U.
Tu. Tu! Nie! Dobra, tu bez sprintu trzeba było. Myszka pocztowa zawsze radę da. Myszka pocztowa idzie se papa. Muszę to zobaczyć po prostu z jakiejś większej odległości, żeby wiedzieć, co ja w ogóle robię. Dobra, coś jeszcze się da przejść. To może być i tu. Huśka padłam gdzieś. O kuziaczku. Zaraz, chwilę. Czy ja tu mam być? Czy ja tu przeszłam przez przypadek, żeby zobaczyć, co się dzieje i ja to rzeczywiście przeszłam. Nice. Myszka pocztowa. Zawsze radę da. Nos mnie spędzi już tralala. Dobra. I co teraz? Dobra, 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 dobra. Jest dobrze. Jestem parkour mistrz. Okej, ale czy ja tu miałam wchodzić? Na wieżę zegarową. To tak, tu muszę iść, dobra. Patrzcie, jak to jest pięknie! Trochę za mgłą, wiadomo. Co to jest? Świetliki! Świetliki! Tak, wchodzimy w nieznane. Jestem odważną myszką pocztową. Czy ja zjadę? Wow. A rzeczywiście stary ten dom. Wszystko zarośnięte. Aha, i teraz muszę... Gdzie są książki? Coś ciekawego takiego dla nas. Tam musimy się dostać. To włączyć. Czyli musimy zejść na dół jakimś sposobem. Takim, żeby nie zginąć. Tędy? Ha. Okej. Co to jest? Kamienie. To bym musiała pierwsze włączyć. Somehow. O, niebezpiecznie. Niebezpiecznie blisko urządzeń elektrycznych to raz. A dwa, niebezpiecznie blisko przepaści. Okej. O, chyba jednak nie muszę tego włączać. Się tu wspinać mogę? Jak to wygląda?
A, w ten sposób po prostu. Okej, okej. O, znalazłam guziczek. Jak to przemyślana gierka jest. Tylko trochę mi teraz ciężko, bo jestem malutką, słodziutką myszką i ciężko się idzie. I spadłam gdzieś pod łóżko. Dobra. Okej. Co teraz? Co teraz, myszko? Nie wygląda to, żeby działało, ale jeśli myślę poprawnie, to potrzebuję dwóch batoników. No to są dwa batoniki. Halo. Tu się ciągnie. A tam jest chyba włącznik. No idź. Okej. Pewny problem mam, żeby się tam dostać. Czy to jest po coś? Niekoniecznie. Jak widzicie, gra się tu... O! Teraz się... O! Ja to chcę. Była rodzina. Mama, tata i małe Bobo, które jest małym tatą. Okej. Ale to nie jest to, czego szukamy. My szukamy czegoś, co jest chyba po drugiej stronie. Ale patrzcie, jakie kozackie krzesło. Jakoś. Mój parkour master teraz wychodzi. Wow. O! Kolejny. Mamy dwa. Jeszcze tylko cztery. Okej. O, i tutaj... A tutaj... O nie, patrzcie, mama umarła. I tam jest kolejny rysunek. Musimy go obczaić, jak będziemy wchodzić. Tylko jak się tam dostać? Tam jest do wspinaczki. I co tu się podziało?
Co jest? Patrzcie, ta mama umarła, a tutaj budowali coś... Aha. Czyli widzicie, byli szczęśliwą rodziną, ale potem mama zachorowała i umarła.
Yeah, no shit, Sherlock.
Opowieść nam się łączy. To przykro. To pewnie było to łóżko, skoro miało regulację. Aha! Tam musi nam lecieć prądek. Okej. Widzicie? Czyli to nie jest taki o po prostu sobie instynkt, tylko ten instynkt jest nam naprawdę potrzebny. Wow! A tu jest co? Grzybek. Jakiś ten. Wow. Aż mnie w nosie zakręciło ogólnie, nie? Od myśli takiej zakurzonej zabawki.